Siemaneczko, z tej strony Popster i dzisiaj sobie zagramy w grę Nether. No i cóż, co można powiedzieć, co mogę powiedzieć sobie o tej grze? No, gra jest sobie, no, typ, jak tu mówią niektórzy, typowa taka gra survivalowa. Chociaż różni się na pewno od gier DayZ i War Z Infestation tym, że no po prostu jest inny rodzaj tutaj apokalipsy, tak? W DayZ i War Z Infestation apokalipsa wygląda taka, że po prostu są po prostu zombiaczki, tak? Tylko i trzeba po prostu zabijać po prostu zombie i tyle, tak? Zbierać itemki i tym podobne, jak się jedzenie i nie jedzenie. A w Netherze wygląda tak, że apokalipsa ta wygląda tak, że są tutaj demony, nie ma zombie, są tylko demony i jakieś tam diabły, nie diabły i takie inne jakieś stwory. Więc to trochę sobie pobiegamy. Chciałem pokazać tą grę i przy okazji sobie pograć w tą grę, ponieważ jest teraz klucz darmowy, który pozwala sobie sprawdzić tą grę przez 72 godziny. Link będzie na pewno podany w opisie. To co są jakiś kurde Sauron. Dobra, lepiej tam wolniej iść. No tak, właśnie chcę właśnie sobie sprawdzić tą grę. Właśnie dobrze, że powstał taki klucz, który pozwolił mi sprawdzić tą grę przez te 72 godziny. Mam nadzieję, że trochę tutaj spróbuję ponagrywać odcinków z tej gry, takie jak tu sobie, jak próbuję ja, przynajmniej jak próbuję ja przetrwać. Ponieważ nie ukrywam, że jestem zainteresowany kupieniem Netheru. Tylko cieszę się, że mam właśnie okazję tą grę przetestować. O, chyba coś mnie zobaczyło. Tak. Wow. Kurde. Wow. Dawaj, zabijemy, kurde. No. Jest i level 4 udało się nam to zniszczyć, tą bestię. No i oczywiście trudniejsza, moim zdaniem Nether jest trudniejszą grą niż DayZ czy War Z. Znaczy, jeśli chodzi na pewno o stworki, tak? Bo czy w Netherze, czy w War Z, znaczy w Netherze, czy w War Z, czy w DayZ te zombiaczki są troszeczkę, no, słabszymi przeciwnikami niż tutaj te bestie z Netheru. Ale to już jak kto myśli tak. No. Dobra, czy my tutaj możemy, czy my się możemy uleczyć w ogóle, czy tutaj się w ogóle czymś w ogóle możemy uleczyć?
Nie możemy chyba. Chyba że nie, tym też się nie uczymy. <laughs> No dobra, więc kiepsko. Musimy znaleźć jakąś karetkę czy coś. Wiedząc do tego, Nether, moim zdaniem Nether na pewno jest... Nether jest trudniejszy. No właśnie widzicie ze stworki, które właśnie znikają, pojawiają się, znikają, pojawiają się. I to jest no, troszeczkę takie trudniejsze, tak, niż zombie, które w Warzy i tym podobne biegną i po prostu atakują tylko. Nie znikają, nie teleportują się ani nic w tym guście. Co to jest, co tam tak świeci? Kurde, co to jest? Ciekawe, dobra, zaraz zobaczymy to. Ale na pewno jakąś karetkę bym znalazł chętnie. A chwilowo nic nie widzę. Wow. O, flaga. Okej, o Boże. Ogólnie, powiem tylko, jeśli chodzi o Nether, teraz zostawmy już na boku te rodzaje to właśnie tego DayZ i Warzy, tylko teraz powiem coś o Netherze, co mi się na razie przez te już parę godzin grania w Nether spodoba. Na pewno podoba mi się to, jak wygląda mapka. Mapka wygląda bardzo fajnie, moim zdaniem. Po prostu ogólnie ta apokalipsa też fajne jest to, że zrobiono coś innego niż tylko zombie, apokalipsa zombie, tylko też apokalipsa jakichś obcych, demonów i tym podobnych. I co? Jeśli chodzi o miasto w tej grze i inne miejsca, bardzo fajne jak dla mnie, ale to już zależy od osób, tak? Mi się to strasznie podoba. Jeszcze nie wiem, jeszcze dużo, tak, dużo, dużo jeszcze w tej grze nie zobaczyłem nic, ale mówię, jeśli chodzi o te parę godzin już grania w tą grę, mi się już tutaj naprawdę strasznie mi się już podoba tutaj ten klimat tej gry. No i różni się to też tym od tych gier, których już mówiliśmy też, mówiłem, to to, że tutaj nie, tutaj nie, tutaj się nie, nie, tutaj ludzie, którzy gracze inni nie powinni się bać, nawet nowi, nie powinni się bać, nie powinni się bać innych graczy, tylko powinni bardziej właśnie obawiać właśnie tych stworków, demonów i tych innych obcych. Kurde, gdzieś jakaś karetka mam tutaj. Mało trochę HP.
Ja przez te parę już godzin tutaj w tej grze spotkałem parę już grupy ludzi, którzy no, w porównaniu do tych, których spotykałem, czy to w World czy w DayZ spotykałem ludzi, to zwykle no nie były to tak łagodne spotkania, jak tutaj miałem. Tutaj spotkałem te bodajże dwie grupy ludzi, no, graczy, no i już na samym początku nie strzelali we mnie ani nic z tym, tylko pomogli mi, dali mi tutaj różny sprzęt, który powinien mi wystarczyć przynajmniej na razie do obrony. O, tutaj to się przyda. Okej. Kurczę, może gdzieś jakąś karetkę, że kurde wypatrzę, bo tutaj kolejne starcie z jakąś bestią to nie no coś nie sądzę, żebym wyszedł z tej walki już cały. Zobacz. O kurde, jeszcze spadłem, Boże. O, jest karetka, o. Świetnie, to się chyba dobrze, że spadłem. No dobra, karetka, ale jakaś, no, taka nie za fajna. Bez leków. Okej. I cóż, jeśli chodzi chyba na pewno o to, co chodzi w obu innych rodzajach gry, czyli w World Infestation oraz DayZ, chodzi tutaj, żeby po prostu przetrwać jak najdłużej. Oczywiście ten sam sprzęt do obrony na sam początek dla nowych graczy, czyli kij baseballowy i takie inne takie rzeczy, które tam są podstawowymi. <clears throat> O, jest coś tu. A, to policyjny. A karetka jest? Kurde, policyjne same. Chyba. A, wow.
Ktoś tam chyba jest. Słyszałem takie jakby machnięcia mieczem czy czymś. Ale kurde no. Nie wiem, czy zeskakiwać tam, czy nie. Fajnie, jakby to jakaś karetka była, no. Ale nie widzę tu żadnej karetki. Niestety. Okej. No, chyba tutaj ktoś był. Ciekawe, czy chociaż coś nam zostawił. O, coś tu mamy, dobra. Może coś jakiś... Wow, wow, wow. Mhm. Okej. W sumie nic takiego, co nam by się nam przydało jak na sam początek, więc w sumie... Chyba że coś go składa, nie wiem, ja się jeszcze nie obeznałem w to, ale nie wiem. Jeśli ktoś może mi jakoś pomóc w tym, to muszę wpisać oczywiście w komentarzach. Też jakieś celowniczki, to raczej nie jest mi potrzebne, przynajmniej jak na razie. No, idziemy dalej. Może znajdziemy tylko jakieś leki, czy leki, jakąś apteczkę, czy coś. Bo nie pokrywam, żeby się nam przydała. Nie wiem, napiszcie oczywiście w komentarzach, oczywiście także w komentarzach, jak wam się podoba Nether, jeśli ci, co nie grali, a ci, którzy, znaczy ci, którzy grali oczywiście, co ja gadam, a ci, co nie grali, to oczywiście proszę wejść w link, który będzie w opisie, który udostępni wam grę Nether przez, znaczy na sprawdzenie 72 godziny będziecie mieć do sprawdzenia tą grę i sami się przekonacie i zobaczycie, jak ta gra wygląda i w ogóle. Bo nie ukrywam, sam widziałem tą grę u niejednego streamera i no już no sam już jak zobaczyłem, to zobaczyłem, że no ta gra jest na pewno godna uwagi. No i bo troszeczkę taka, że można się oderwać od tych zombie. No ale nie oderwiemy się od tej gry takiej survivalowej. Co to kurde jest, ja pierdzielę.
Jakiś bagaże. Jakiś worek. Kurde, tam wolę nie jeździć, bo to jeszcze nie mam takiej... Ja to jeszcze nie, w grze się tak nie obeznałem i więc wolę tutaj jeszcze aż tak nie ryzykować w takich miejscach. Więc wolę tutaj na razie jeszcze na powierzchni sobie jechać i no i po prostu patrzeć na te bardzo fajne, fajnie skonstruowane miasto. Bo naprawdę nie ukrywam, że jeśli chodzi o miasto, ogólnie mapkę tej gry, to naprawdę coś pięknego. I te dźwięki też są takie klimatyczne, takie nawet takie strachliwe w niektórych momentach. Czasami bym powiedział, że nawet za bardzo strachliwe. Naprawdę przy tej grze można się czasami przerazić i sami to zobaczycie, jeśli to w tą grę sobie zagracie. I powiem tylko, że czym dłużej gram w tą grę, tym bardziej jestem zainteresowany kupnem jej. Kurde, chyba tutaj już byłem, się w kółko chyba kręcę. Gdy auta świecą tak właśnie, jak tutaj widzicie, to znaczy, że można je jakby sprawdzić, czy coś jest. O, oczywiście. I co tu mamy? Flara, która się nam przyda. Lornetka, ale chyba uszkodzona, tak? To są? Tak. O, chwilowo to nie możemy nic sprawdzić. Okej. Co tam jest? Jakaś kurde gwiazda spadająca gwiazda jakaś kurczę. Jakieś markety. I nie no, powiem tylko pomieszczenia typu market i inne rzeczy naprawdę też wspaniałe. Świetnie wszystko wygląda. Świetnie, świetnie naprawdę wszystko wygląda.
No ale to trzeba samemu pograć, żeby się przekonać samemu, czy ta gra jest jakaś fajna, czy nie fajna. Każdy ma swoje typy swoich gier. Niektórzy będą woleć DayZ od Netheru, niektórzy będą woleć, nie wiem, powiedzmy, znaczy niektórzy będą woleć DayZ od Netheru, niektórzy WarZ od Netheru, niektórzy, nie wiem, DayZ od WarZ i nie będę się powtarzał, ale od gry właśnie, którą się teraz tutaj gramy. Więc mówię, że każdy ma typ swoich gier. Ja nie ukrywam, że podoba mi się, co jest? Nie możemy coś tam. Dobra. Nie ukrywam, że sam posiadam WarZ Infestation, gram w tą grę i też mi się podoba WarZ. Nether także jakoś przykuł moją uwagę. W DayZ grałem tylko u kolegi, i więc też troszkę się obeznałem z DayZ, ale też nie do końca na tyle, żeby jakoś powiedzieć, że jest, nie wiem, że jest słaba, czy coś takiego. Chciałbym sprawdzić jeszcze DayZ i wtedy bym powiedział wszystko dokładnie, znaczy czekajcie, chodzi bardziej sprawdzić tę grę, bo w DayZ grałem, nie wiem, może z godzinę tak grałem, tak to nie można w godzinie, na pewno nie można coś określić o danej grze na pewno. No i także Nether jest, jeśli dobrze pamiętam, chyba jest tańszy niż DayZ, więc jeśli się spodoba, to chyba warto będzie trochę mniej wydać pieniędzy, ale wiedzieć, że gra się już sprawdziła i gra jest bardzo fajna, niż na przykład, nie wiem, kupować grę w ciemno i wiedząc, że ta gra może nie być fajna. Myślę, że to się jest tę latarnię, dobra. Kurde, jestem bardzo ciekaw, co to jest ten promień. Jeśli nie wiem, czy warto tam iść, czy nie, kurczę, bo z kijem baseballowym to ja nie wiem, czy ja dużo coś tam zrobię. Okej. Dobra. Daj, tylko nie wiem. Daj, tylko nie wiem, kurczę, no. Gdzie jest jakaś kurde karetka, no. Może coś tutaj wpatrzymy?
No dobra, na tym zakończmy ten pierwszy odcinek o tym właśnie widoku tej arcymagicznego promienia śmierci. I cóż, mam nadzieję, że jakoś pomogłem w poszukiwaniu tego, znaczy w poszukiwaniu, w pomocy wyboru tej gry. I oczywiście link z tym kluczem, który można otrzymać na sprawdzenie tej gry przez 72 godziny, kurczę, będzie podany w opisie. Więc mam nadzieję, że jeśli się spodoba, to proszę, bardzo proszę samemu sprawdzić tę grę. I oczywiście linki także będą w innych odcinkach z Netheru przez te 72 godziny tego mojego darmowego grania w tą grę. No, mam nadzieję, że zrobię kilka odcinków, które jakoś tak tą przygodę z Netherem już mi pomogą. A co będzie później, po tych 72 godzinach z Netherem, zobaczymy, czy uda się jakoś zdobyć już pełną wersję. Zobaczymy. Teraz zapraszam do obejrzenia kolejnej przygody z Netherem. Więc na razie.